Światowe Forum Ekonomiczne, Klaus Schwab mówią w kontekście pandemii o wielkim resecie. Świat po koronie będzie inny. Otaczająca rzeczywistość zmienia się na naszych oczach w wielkim projekcie inżynierii społecznej. Co z pieniądzem? Inflacja? Deflacja? Jak i gdzie szukać schronienia przed drogowym walcem toczącym się wprost na nas? Nieruchomości? Dolar? Euro? Krypto?
Suma czerwca. USA wysyłają na Ukrainę HIMARS, Niemcy pociski przeciwrakietowe IRIS. Szósty pakiet sankcji. Ropa, Orban i patriarcha Cyryl. Będę zbierał chrust. 2035. Koniec aut spalinowych w Europie. Rosyjsko-turecki korytarz dla zboża. Kijów mówi nie. Duda skarży się na Scholza. Koniec chińskiego lockdownu. Wzmocnienie wschodniej flanki nabiera kształtu. B9 formalizuje Trójmorze. Siły pokojowe NATO na Ukrainie. BRICS montuje alternatywę do SWIFT. Koniec quantitative easing w euro. Na pewno. Szczyty, szczyty. Shangri-La, Spiew, G7. Ostateczny rozwód wizji przyszłości. Wojny gazowe, stany wyjątkowe. Skąd? Dokąd? Koszyk walutowy BRICS. Embargo na złoto. Co to znaczy? Szczyt NATO. Dalsza eskalacja. Suma czerwca, 4 lipca, godzina 20.
Significant uncertainty remains about the timing and strength of the recovery. Much of that uncertainty comes from uncertainty about the path of the disease and the effects of measures to contain it. Until the public is confident that the disease is contained, a full recovery is unlikely.